No dobra.
No coś trzeba kombinować, nie? A tutaj to w chuj ludzi skoczy. Hmm, to też.
Wow. Powiem ci, że leci bardzo dużo.
<laughs> Ale gościa zbiłem. Wszystkie kewy.
Ten, no, ten pik wszyscy. Nowy Superstore.
Ten gość ma kurwa zero, nie?
Mhm. No ja już jestem na ziemi.
Dobra.
Lotnik gdzieś. Gdzieś koło mnie jest.
Jadę. O kurwa, się wjebałem. Kurwa, w rzekę się wjebałem. dwieście metrów jestem.
Miałem, miałem wróg w okolicy, ale nie wiem gdzie.
Nie wiem, czy tu nie na zwiadzie, mordo.
Próbuję do ciebie.
Kurwa, co jest? O, dostaję. Ze zwiadu, ze zwiadu. Kurwa, nie mogę kebów założyć, nie? Taki bug. Zajebisty. Ha! Zajebisty bug, mordo.
Mm, to chujowo.
Nie mogę kebów założyć. No.
A możesz, możesz oznaczyć gdzie?
Zbił mi szybę. Nie wiem, gdzie on jest. Przy aucie chyba. Tak? O chuj. No nie miałem kewów, no kurwa, no tu jest, no. Podchodzi już na bliski.
Do ciebie?
No tu jest już. Na niebieskim jest, dokładnie na niebieskim.
Nie podniesie się.
Oh, Digga, wie...
Umieraj.
Zabiłem jego team teammate'a.
Na niebieskim jest chłop, nie? On ma chyba jakiś pistolet, albo taki trochę lepszy może. I chyba wiesz, to jest ten, co tam raz w głowę, to to leżysz.
Mhm.
A nie, bo ja nie miałem kewów. To nie, to może mieć zwykły nawet. Tam po mnie masz bronie jakieś. Kewy.
Coś mam, tylko muszę go zlokalizować, bo nie mogę go namierzyć.
Był na niebieskim.
Dobra, zrobiony.
Super. Kurwa, no jak to jest możliwe, nie? Ja pierdolę.
Ale ten zwiat leci. Napisz Adasiowi, że gramy dalej.
Już.
Dobra, mam na ciebie.
Dzięki.
To przelutowane już.
Ty, gdzie, gdzie te moje bronie?
Nie wiem. Gdzieś tu zginąłeś, ale tu, tu masz. Masz kewy.
Mam, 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 mordo, mam.
Dobra.
Tutaj mieliśmy jakiś kontrakt? O kurwa!
Tu jest! Na górze.
Ale żeś się wjebał.
Ta, ta. Na górze jest, na górze, na górze, na tym, tym. Ja padnę. O, drugi.
Nie wiem gdzie właśnie. Kurwa no! Ech. Na padzie grał. Widać było, jak od razu wycelował.
Tamtego pra... Mi- minimalnie brakło. Miał jakąś lepszą broń.
Brawo.
Nie, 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 nie.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
Nie, nie, to nie jest dobry pomysł. Hmm, Kurde. Trochę mało.
Nie wiem, zwiat na prędkości, no kurwa, no coś trzeba zrobić.
Dobra, próbuję. Chociaż boję się tej miejscówy. Mm, Tam się już nakurwiają.
Są. Tak, tu są. Na niebieskim są.
Muszę spieprzać stąd.
W całym hangarze, tak, tak.
Kurde, stówy.
Mogłeś wziąć już ten kontrakt, to może... O, teraz leci więcej. Już strzelają do ciebie.
Nie. To zrzut upadł.
Nie?
Sklep jakiś safe oznacz.
Podnieś jakąś lepszą broń. Pierdoli na ten, ten, na hangar.
Tak. Kurwa. Nie. Nie ryzykuję. Najpierw ciebie.
No czy wiesz... Miał swoje bronie, to też inaczej, nie?
Mm.
Nie wiem, czy tam się nie tuką na tym sklepie.
Nie, dalej.
A jak tu będzie kurwa w krzakach siedział. Jeszcze przy zamkniętym sklepie jakby siedział w krzakach, to naprawdę... Dobra, na zrzut, nie?
Na górze. Ta, na zrzut. Tylko trzeba uważać, bo tam już jest też gęsto.
Wiem.
O kurwa, już idą. Widzisz? Tu są. I tu są. Tych z niebieskiego można by ściągnąć. Ja mam czterdzieści pięć strzałów.
O kurwa.
Dobra, spierdalajmy stąd.
No, sorry, muszę się wrócić, bo wziąłem nie tę broń. Dobra, wracam.
Ty, bo lotnik mnie tutaj dojeżdża. O kurwa. Jak to jest możliwe? W ogóle...
Gdzie? Skąd?
Kurwa, tam wylądował, ale skoczył z samej góry i gość po prostu przeleciał nade mną tak wysoko, że nie byłem w stanie nawet go trafić, nie?
Mhm.
Asystę jakąś dostałem teraz z dupy.
Masz kewy.
No to chodź tu.
Idę, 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 idę do ciebie. Masz dwa.
Dzięki. No dobra, chyba lecimy dalej, no bo kurwa tutaj nic nie ma i
Tam. Samochód?
No wiem, no ale no co. No. Jakiś frajer kurwa siedzi i kampi, no to... O, jeszcze B S P kurwa se puści. Szmata taka.
Tu jest przelutowane wszystko mocno.
Skąd dostaję? Nie wiem skąd.
Ale góra, dół?
Pewnie z góry. Nie wiem, pewnie z góry. No nie wiem. Kurwa. Szmaciury.
Ta chyba góra.
No tak.
Tam.
Na niebieski?
No, gdzieś tam, ale tu przez ten przejdziemy.
Ale tutaj były chłopy, wiesz, nie wiem.
No dobra. To krosujemy, trudno. A też już ciśnie.
Tak, tak, już tam wiesz. Napisałem.
Ciekawe, czy tu na tym sklepie ktoś jest. To jest domek... Jest chyba. A nie, ten sklep jest w środku. Dobra, jebać. To są wszystko kurwa te domki z tym.
No tak nie ma.
Z drewna, więc jak nas przeskanują, to chuj, nie?
Ta.
Nawet kurwa się nie skryjesz nigdzie. Chociażby kibel zrobili kurwa z betonu, nie?
<laughs>
No tak, no.
Tam gdzieś nalot poleciał. O kurwa, panie. Tutaj jest masakra.
Tam, tam dalej chyba jest beton jakoś.
Gdzieś na wprost nas zrzut kupili.
Nie?
Gdzieś tu chyba.
Jeśli potrzebujesz sprzętu,
Nie wiem. Słyszałem po prostu dźwięk.
Aha. No tak, tak, tam jest rzut. Widać, widać czerwone.
<clears throat> To tu gdzieś od prawej trzeba próbować.
No. O, tutaj pod tymi domkami kurwa się szybciej skryjemy chyba niż kurwa w domkach, wiesz? Ja bym tu gdzieś usiadł.
Tam.
O.
W sumie to jesteśmy w samym środku strefy.
No.
Ty tu w sianie jakby się schować.
Znaczy wiesz, nie wiem czy przez to drewno przeskanują.
Tego to ci nie powiem.
Ale można potem kurwa tą plażą iść tam przykładzie, zobacz tutaj tędy, nie? Jak coś.
No tak, tylko...
Tylko ta strefa pójdzie do środka.
No też mi się tak wydaje.
No ale poczekajmy, nie?
No poczekajmy, zobaczymy gdzie pójdzie.
Ktoś tam się wybije zawsze może.
No i tak nie jest źle. trzydzieści siedem osób.
Trochę amunicji nie mam, wiesz? Tak średnio.
No ja też tak średnio. A dużo masz do szturmówki?
dziewięćdziesiąt i trzydzieści D P M.
Aha. No to ja mam jeszcze mniej.
Hmm.
Chyba że te domki tak powoli przelutujemy. Zobaczymy, może coś tu zostało jeszcze.
Można. O, tu jakaś skrzynka. Nice. Ostrzał kasetowy.
On tu coś słyszę?
Mam trochę kewików.
Zrzut zapasów.
O.
Bierzemy?
Nie, to bo to wiesz, to jak zrzut, to cię oznaczy.
No tam widać.
Bardzo widoczne to jest.
No powiem ci, że tamto miejsce kurwa chyba nadal by było w strefie.
Chyba ta. No jeszcze tu idę zobaczyć te.
No to już ostatni, do którego wejdę. Pusto już. Ale zebrałem coś do P M A, więc spoko.
To co, wracamy tam? To gdzieś tu było.
No nie wiem.
Ta.
Tylko tutaj byli ci ludzie ze sklepu, nie? Gdzieś.
Nie, nie chwyci.
Co nie chwyci? Tamto miejsce?
Strefa, ta.
Mhm. Hmm.
Pytanie, gdzie się dalej posunie. Raczej gdzieś w te okolice. Może gdzieś tu spróbujemy?
Kurwa, w tych domkach to chuja nikogo nie ma.
No, wiesz, już ludzie się kap- kapnęli, że nie są bezpieczne, więc tu pewnie niewiele ląduje.
Zobacz, mam nieodkrytą skrzynkę tutaj jeszcze u siebie. No dobra, nie ma co, musimy jakoś się spotkać gdzieś.
No ja ten pomarańcz próbuję.
Tam daleko?
Tu też jest taki, takie miejsce pod, ale już znacznie gorsze.
Mhm. Zbierałem amunicję. Myślę, że zostać tu, gdzie jestem, czy iść do ciebie?
Tu są. No nie wiem, no na razie to i tak może zostać, jak jesteśmy dość blisko. Na pomarańczu był.
Mhm. Ciekawe, czy jeden, czy dwóch.
Mm, nie wiem, ale z kimś się strzelał, więc trudno to określić. W ogóle zobacz, jaka strefa, żadnego kontraktu tu nie ma. Zwykle na tych ostatnich strefach jeszcze coś się zdarzało.
Tak, ale zobacz ile sklepów.
No, dużo. Ciekawe.
Dużo się teraz wybiło. W sumie jakbyśmy gdzieś tu zaczęli roto ze strefą.
Dawaj, dawaj.
Od razu?
Znaczy ja biegnę, bo byłem dalej, wiesz, więc zobaczymy.
Mhm.
O, tu jest dobre miejsce pod.
Ale nie w strefie.
No dobrze, ale stąd można wyjść, nie?
Mhm. A no tak, ja się dziwię, czemu, czemu mam tak mało ammo do szturmówki, jak mam dwa, dwie bronie ze szturmowym. Lotnik.
Lotnik.
Nad nami.
Nad nami.
Strefa się zamyka.
Mogę puścić kasetówę.
Trzeba go po prostu dojebać. Brawo. Może miał coś ciekawego.
A ty nie masz swoich broni?
Mam, ale wziąłem alarm, więc yy, mam jedną.
Tam są.
Dobra, podniosłem coś po nim.
Tam są, tam są.
trzynaście osób.
Ktoś strzela, tylko nie wiem, czy do mnie. Do mnie. Tamci. Tamci cały czas, wiesz, pewnie z tamtymi będziemy się liczyli. Oni są ze snajperkami.
Mmm, to chujowo.
No. Kurwa, jakbym zamiast tego nalotu miał B S P. Trochę chuj.
Tu.
Cel zlokalizowany.
Kurwa, ale misja, pierdolę. Dobrze wcelowany jest chłop.
Ten, co oznaczyłem?
Tak. Dostaję z obu stron. Jak nas przeskanują, to chuj. No, mówiłem.
Ja pierdolę, spierdalamy stąd.
Nie zdążyłeś.
Puściłem mu nalot.
Ty zabiłeś go.
Dostał!
Zajebiście.
Dostał nalotem. Chłop gdzieś.
Masz, masz kewę?
Nie.
Masz ostatnie dwa moje. Sklep kewy. Bo będzie chujnia.
Mhm. I maska.
Ja mam maskę.
Idę kupić maskę.
Ja kupuję kewy. Góra już.
Przydałoby się, żebyś mi je rzucił. <laughs> I nad nami na pewno.
Ta.
I po drugiej stronie. Nad nami po drugiej stronie, nie?
Co tu tych wyczekać od strefy? Tu.
Dostajesz. Z drugiej strony dostajesz.
Wiem, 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 wiem.
A ja nie widzę skąd. Dobra.
Dobra, jednego zrobiłem.
Brawo! Siedem osób. Nie widzę za tobą nikogo.
Gdzieś tam. Tam jest dwóch. Dobra, mam jakiś safe kamień.
Trzeba z lewej chyba, nie? A tam na pomarańczu?
Tu gdzieś szli. Na pomarańczu gdzieś szli.
Ale tutaj ode mnie też są, z tej.
Wiem.
<laughs> Co robimy?
Nie wiem. No, mam, ja mam, ja mam kam, kamień spoko.
Hmm, ja z lewej. Ja... Nie.
I, i jestem blisko strefy. Musisz spróbować jakoś do mnie ewentualnie.
Nie, idę z tej strony.
Strefa się zamyka. Uciekajcie w bezpieczne miejsce. Kontakt!
Kurwa, tu jest chłop. Pokewa. Kurwa! Został powalony. Ja pierdolę jeszcze jeden. Za kamieniem jest. Centralnie.
Aj! Brawo! Uważaj, po drugiej stronie są.
Co tam było? Podniosłeś to, co było tam?
Łuk bojowy. Łuk bojowy.
A. O, ale heada dostałem.
Gdzie?
Trudno mi powiedzieć. Ja się podnoszę.
Zrobią nas. Wchodzę w strefę. O.
Kurde! Dupa. Tu jest drugi obok.
Jest!
Wygrałeś, brawo!
Uff. Przepraszam, że już się tam nie podnosiłem, ale wiesz, już musiałem...
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O.
Ja już, ja byłem na takim openie, że musiałeś ich dokończyć. No, <laughs> są dwie. W jeden dzień.
Są dwie? Jednego dnia, czy jest po północy? Nie, jednego dnia. <laughs> Eee, ładnie.